Marvel Studios w ostatnich kilku latach nie rozpieszczało nas swoją jakością. Marnowano potencjał wielu postaci oraz wielu historii. Przygotowałem dla Was materiał, w którym zebrałem wszystkie grzechy Marvel Studios, które zostały popełnione od czwartej fazy, czyli od premiery Avengers Endgame. Zacznijmy jednak od dwóch rzeczy, które wpływały na pogarszającą się jakość, a były niezależne od decyzji podejmowanych przez producentów. Po pierwsze, naprawdę trudno z samego założenia jest powtórzyć coś, co udało się w trwającej 11 lat sadze nieskończoności. Od pierwszego Ironmana do Avengers Endgame wszystkie te filmy debiutowały w specyficznym momencie, w wyjątkowym czasie dla popkultury i trzeba pamiętać, że był to pierwszy na taką skalę projekt łączonego kinowego uniwersum. Coś, co nigdy wcześniej się nie zdarzyło i co nie zostało powtórzone z podobnym sukcesem przez kogokolwiek z konkurencji. Zatem zbudowanie tego samego od nowa i ponowne wzbudzenie w nas podobnego zainteresowania i przywiązania było naprawdę trudnym zadaniem. Trudne jednak nie oznacza, że niemożliwe. Druga sprawa to pandemia, która wstrząsnęła także rynkiem filmowym w USA i pojawiła się akurat w momencie, gdy Marvel Studios startowało z fazą czwartą. To miało duży wpływ na podejmowane decyzje i planowanie harmonogramu uniwersum, co nie było przecież winą samych producentów i twórców, że przez to sporo planów zostało pokrzyżowanych. Mogło to mieć znaczenie w utrudnionym wejściu w nowy rozdział MCU.
So let's stop wasting time.
I może trzecia sprawa, Marvel Studios nie miało wpływu na śmierć Chadwicka Bosemana, chociaż spokojnie mogli dokonać recastu Czarnej Pantery, tak samo nie mieli wpływu na wybryki Jonathana Majorsa, wcielającego się w nowego złego całej sagi Kanga. Ale tutaj też mogli dokonać recastu zamiast całkowicie rezygnować z tej postaci, więc niby nie z ich winy, ale jednak mogli dokonać lepszych decyzji. To jednak tyle, jeśli chodzi o błędy, na które można było przymknąć oko. Taryfa ulgowa w tym momencie się kończy, bo za chwilę usłyszycie o rzeczach i o błędach, które popełniono już w nowych fazach kinowego uniwersum Marvela, a których popełniać nie trzeba było. Zwłaszcza, że Marvel Studios miało w swoich rękach niezawodną formułę, receptę, którą wystarczyło tak naprawdę tylko powtórzyć. Dlaczego zatem to się nie udało?
W zasadzie wszystkie problemy zaczęły się od nowego w tamtym czasie prezesa Disneya Boba Chapeka, który wymyślił sobie, że Marvel Studios będzie dostarczany do widzów praktycznie przez cały czas, że będzie jeszcze więcej produkcji i że dostaniemy produkcję nie tylko w ramach kina, ale też w ramach streamingu, jeśli chodzi o seriale. Początkowo wydawało się, że to jest naprawdę fajny pomysł, no bo hej, będzie szansa na to, żeby postaci, które no nie są tak duże, żeby mieć swój własny film, dostaną serial, który z założenia daje dużo możliwości do tego, by taką postać rozwijać przez dłuższą perspektywę czasu. Rzeczywistość okazała się być jednak inna i dziś rozumiemy, dlaczego sam prezes Marvel Studios Kevin Feige nie chciał seriali i zostało to na nim wymuszone. Po pierwsze, seriale zmniejszały prestiż całego MCU, które przestało być tylko doświadczeniem kinowym, na które czekało się miesiącami. Po drugie, uniemożliwiało to dopilnowanie jakości, ponieważ Kevin Feige, który zawsze potrafił nadać produkcjom właściwy kierunek na etapie postprodukcji, był rozproszony pomiędzy ogromną ilość tytułów i przy wielu z nich nie miał nawet okazji wpaść na plan więcej niż raz. Jeśli to nie oddaje skali problemu, to pozwólcie, że pomogą mi liczby, by lepiej to zobrazować. I moi drodzy, saga nieskończoności trwała 11 lat, ale na tej przestrzeni dostaliśmy 23 produkcje kinowe. W przypadku fazy czwartej, która trwała od 2021 do 2022, czyli raptem był to rok, mieliśmy łącznie tych produkcji 15, 7 filmów oraz 9 seriali. A jeżeli zsumujemy to razem z fazą piątą, to wyjdzie nam 29 produkcji. Zatem przez 5 lat mieliśmy <laughs> produkcji 29, a przez 11 było ich 23. Nic dziwnego, że widzowie mogli w pewnym sensie poczuć zmęczenie, a także zagubienie w tym, co dzieje się w tym uniwersum. To nie wszystko, co na swoim sumieniu ma Bob Chapek, ale chyba też Kevin Feige, ponieważ po Endgame stwierdzono, że zamiast stworzyć historie bardziej przy ziemi, które są troszeczkę skromniejsze, to wymyślono, że trzeba tę skalę powiększać, że trzeba po Endgame zrobić krok dalej. To na pewno źle świadczy o producentach, a raczej to oni źle pomyśleli o widzach. Korporacyjne założenie jest takie, że nie możesz zdjąć nogi z gazu, że wyniki są dobre, jeśli ciągle podnosisz poprzeczkę. Zatem niemal każda produkcja musiała dotyczyć walki o ratunek wszechświata. Nawet skromna i przyziemna Miss Marvel musiała ratować nie swoją dzielnicę w New Jersey, ale całą ziemię. Shang-Chi na koniec nie mógł mieć intymnej walki ze swoim ojcem, musiał wskoczyć na smoka. Nic dziwnego, że widzowie zechcieli złapać oddech od tego typu historii. W tym punkcie nie chodzi jednak o samą skalę, o balans powagi do humoru, ale także o to, że rozmyło się to, co ważne i nieważne. Dotyczy to choćby tego, co spaja wszystkie wątki i sprawia, że mamy do czynienia z łączonym światem. W przypadku sagi Nieskończoności spoiwem były kamienie Nieskończoności, natomiast w kontekście nowych faz i sagi Multiversum trudno jest podobną rzecz wyróżnić. Jakieś bransolety pojawiające się w Shang-Chi czy Miss Marvel, jakieś elementy z Lokiego z tym, który trwa i nawiązania do Kanga, ale gdy wreszcie sam Kang pojawia się w Ant-Man i Osie Quantumania, nic z tego nie zostaje szczególnie wyjaśnione. Są to wszystko porozrzucane skrawki udające jakiekolwiek powiązania. Jak dziś pamiętam liczne momenty, kiedy to Kevin Feige wychodził do mediów i mówił, że spokojnie, wszystko jest powiązane, że w pewnym momencie dowiecie się wszystkiego, że to, co wcześniej budziło wasze wątpliwości, nabierze nowego znaczenia, nowego sensu i jeszcze bardziej docenicie to cierpliwe konsumowanie kolejnych produkcji. Okazało się jednak szybko, że jest to dobra mina do złej gry, bo też zapewne to tempo produkcyjne, to wysokie tempo działania sprawiło, że coraz trudniej było pewne rzeczy planować, tworzyć między produkcjami te wszystkie liczne powiązania. Kolejnym mocnym zarzutem w stronę produkcji Marvela po Endgame jest to, że wpuszczono do tego świata całe mnóstwo nowych postaci. I z jednej strony to fajnie, bo są to fajni bohaterowie, ale przez to, jak dużo ich było, zabrakło czasu na ich rozwijanie. Jeszcze seriale czasami miały ku temu więcej sposobności ze względu na nieco większy metraż, ale jeśli chodzi o filmy, dość przykra jest konstatacja, że fenomenalny Shang-Chi z 2021 roku kontynuację dostanie najszybciej w 2027. 6 lat. Podczas gdy Iron Man czekał na sequel 2 lata, Kapitan Ameryka czekał 3 lata, a nawet Ant-Man czekał także 3 lata. Nie wspomnę o Eternals, których przyszłość stoi pod znakiem zapytania, czy o Namorze, który musi poczekać 4 lata na ponowne pokazanie się przed ekranem w planowanym Avengers Doomsday. Tak jak wcześniej każda faza coś znaczyła, coś za nią szło, tak tutaj ten podział nie ma żadnego znaczenia i pokazują to właśnie wspomniane przykłady. Faza druga MCU miała w sobie kontynuację przygód Trójcy, na której budowano MCU, Capa, Ironmana i Thora. Przy okazji dodano nowych bohaterów, jak Strażnicy Galaktyki i Ant-Man, a także podsumowanie w postaci Avengers Age of Ultron.
W przypadku fazy czwartej i piątej spróbowano poprowadzić to inaczej, na co być może widzowie nie byli gotowi, bo zamiast odebrać to jako innowację, odebrali to jako pomylenie porządków. I znowu statystyka do uzmysłowienia sobie skali problemu, o jakiej tutaj mówimy. MCU w trzech pierwszych fazach wypuściło 10 solowych filmów, nie licząc kontynuacji i filmów o Avengers. W przypadku fazy czwartej i piątej mówimy o, uwaga, 25 produkcjach łącznie z serialami. A skoro przy serialach jesteśmy, to przy takiej ilości trudno jest zadbać o jakość. Ale jakie jeszcze problemy, jakie jeszcze kwestie wpływały na to, że ta jakość była tak słaba? Jeszcze początek był obiecujący. WandaVision, masa kreatywności. Falcon i Zimowy Żołnierz, ciekawie skupione na postaciach i ciekawych kwestiach. I wreszcie Loki, jedna z nielicznych, prawdziwych serialowych pereł. Z czasem jednak działo się coraz gorzej, a głównym problemem seriali MCU stało się to, że ambitnie postawiono za cel tworzenie produkcji o kinowej jakości. Szybko okazało się, że nie tylko nie jest to możliwe, ale też, że seriale te w efekcie wyglądają jak pocięte na odcinki filmy, różniące się od tych kinowych tylko tym, że w przypadku tych pierwszych ktoś na stole montażowym wyrzuca 3,5 godziny nakręconego materiału z 6, natomiast w przypadku seriali po prostu wrzucano do odcinków wszystko, co zostało nakręcone. Brak serialowej struktury, krótkie odcinki, dopychanie wszystkiego kolanem w finałach, bo jednak ktoś się zorientował, że mamy tylko 6 odcinków zamiast 8 albo 9 i trzeba w tym finale wszystko na szybko domknąć. No tych problemów była cała masa. Do tego można dorzucić jeszcze jedną rzecz, dość istotną myślę, bowiem tylko Loki doczekał się drugiego sezonu. A to jest rzecz dziwna, nietypowa, raczej niespotykana, ponieważ widz serialowy lubi mieć perspektywę, że kiedy ogląda serial, to jeżeli on jest udany, to doczeka się drugiego, trzeciego sezonu, czwartego, że zainwestuje swój czas w coś, co będzie obserwowane przez niego w dłuższej perspektywie. A tutaj tak się nie działo i myślę, że jest to też kolejna rzecz, na którą Marvel już zwraca uwagę i Daredevil ma mieć inne podejście, ponieważ dostaliśmy już pierwszy sezon, który miał liczbę odcinków nieco większą i zaraz dostaniemy sezon drugi, a być może też i kolejny.
Na pewno znacie ten obrazek, w którym Kevin Feige wchodzi na scenę, a za nim, za jego plecami jest ta plansza z logotypami kolejnych filmów, a przy nich jest data premiery. I wcześniej, kiedy te plansze się pojawiały, mogliśmy być niemal pewni co do tego, że każdy z tych projektów finalnie ukaże się w kinie w tym dniu, w którym zostało to zaplanowane. Wcześniej w przyszłości nie udało się to tylko raz, w przypadku filmu Inhumans, który został przemieniony na serial i był tragiczny, ale to był tylko ten jeden raz. Dzisiaj, patrząc na te plansze, które pokazywał Marvel w kontekście fazy czwartej czy piątej, no wszystko to zostało wywrócone do góry nogami. Wspomniałem wprowadzenie zbyt dużej ilości postaci, ale do tego można dodać, że bardzo często nie są one w ogóle ze sobą powiązane. Moon Knight może żyć obok Namora i She-Hulk, ale zdecydowanie łatwiej byłoby w to uwierzyć, gdyby mieli ze sobą chociaż jedną interakcję. Wspomniałem też brak powiązań między filmami w kontekście elementów tego świata, jak wcześniej Kamienie Nieskończoności. Jest trudno robić takie rzeczy w sytuacji, gdy pewne tytuły zmieniają swoje daty premiery, zmieniają całkowicie swoje podtytuły, czy całkowicie wypadają z planu produkcyjnego, jak choćby Blade.
You did? What is that? Thank you.
Sytuacja nie do pomyślenia dla starego MCU, gdzie naprawdę wszystko było dopięte na ostatni guzik. Już memiczny stał się ten przedwieczny, wystający z oceanu, który pojawił się w Eternals z 2021 roku i dopiero po 4 latach w nowym Kapitanie Ameryce rozwinięto temat dalej. Arishem pojawił się w Eternals na końcu. Zapowiedziano tym ogrom ciekawych rzeczy, ale nigdy to nie miało swojej kontynuacji. Widzowie stracili poczucie wzajemnej zależności, a w przypadku czegoś takiego jak łączone kinowe uniwersum to jest pierwszy krok do porażki. Porażki, której symbolem stały się sceny po napisach. Niemal każda produkcja nowych faz MCU zapowiadała w scenach po napisach coś, co do tej pory nie miało miejsca. Kit Harington jako Black Knight, Harry Styles jako Eros, Doctor Strange w parze z Cleo, Herkules chcący się zemścić na Thorze, Rada Kangów, Monika w innym uniwersum u boku Beasta z X-Men, a wisienką na torcie jest lider, który mówi do Kapitana Ameryki takie ogólniki, że można mieć wrażenie, że sami twórcy do końca nie wiedzą, co on dokładnie zapowiada.
Jakiś czas temu pojawił się raport na Variety, czyli na bardzo wiarygodnym źródle, a propos problemów Marvel Studios. I tam było potwierdzonych wiele rzeczy, które już teraz powiedziałem. Ale była jeszcze jedna dość ciekawa rzecz, którą wam teraz przytoczę. A dotyczyło to tego, jakie wnioski Kevin Feige i reszta ludzi z Marvel Studios wyciągnęli a propos tych wszystkich błędów, które popełniono w nowych fazach MCU. A chodzi o swego rodzaju hermetyczność całego uniwersum, czyli sytuację, w której widzowie zmuszeni zostali do odrabiania dodatkowej pracy domowej, aby połapać się w niektórych produkcjach, jak choćby znajomość serialu WandaVision przed filmem Doctor Strange 2. Słowem, MCU stało się trudne dla nowych widzów. To problem, który przerabiały już komiksy, gdzie nowym czytelnikom trudno było połapać się w rozbudowanej sadze na przykład o mutantach. Zatem obrazkowe uniwersum Marvela co jakiś czas przechodziło restart. Większy próg wejścia oznacza mniejszą liczbę widzów. Mniejsza liczba widzów oznacza mniejsze zarobki. A mniejsze zarobki w tej branży oznaczają pocałunek śmierci. To jednak nie wszystko, bo właśnie chcąc podkręcać skalę tego uniwersum, w tym złym planowaniu, jakie mieliśmy okazję obserwować niestety, wymyślono, że najlepszym środkiem do tego, by właśnie ta skala rosła, będzie koncepcja multiversum. Problem w tym, że multiversum często działa odwrotnie, to znaczy umniejsza skali i wadze wydarzeń. No bo jak zobaczymy na ekranie śmierć warianta czy wariantu Doktora Strange'a, to gdyby doszło do śmierci tego naszego Stevena, całość nie miałaby być może już takiego efektu zaskoczenia. Fajnie zobaczyć jakiegoś aktora w danej roli, jak na przykład Johna Krasińskiego jako Pan Fantastyczny, ale znowu, to raczej tylko granie na emocjach fanów niż rzeczywista chęć osiągnięcia czegoś wartościowego. Przyznam jednak, że w multiversum obłędu zaskakująco jest dużo więcej historii i skupienia na postaci, tytułowej postaci, niż fanserwisu, ale multiversum nie działa w sytuacji, gdy całe zarządzanie Marvelem ma tak duże problemy. To powoduje tylko chaos, dezorientację i obojętność. A obojętność to coś, co nie działa w kontekście łączonego uniwersum, które bazuje też na FOMO, na tym, że jesteśmy przywiązani do tego świata i chcemy wiedzieć na bieżąco, co się w nim dzieje. Boimy się tej sytuacji, że czegoś nie zobaczymy, że czegoś nie będziemy wiedzieć.
I ta sytuacja już też mocno się zmienia. Ja sam byłem do tej pory takim widzem, fanem, wielkim fanem Marvela, że nie wyobrażałem sobie sytuacji, abym czegoś nie obejrzał, abym coś, co jest z logiem Marvela, pominął. A dzisiaj taka sytuacja ma miejsce, bo choćby nie zobaczyłem, nie dokończyłem drugiego sezonu What If, a także jestem w trakcie kończenia, ale nie wiem, czy skończę serial Ironheart. O słabym CGI w dzisiejszym kinie, jeśli chodzi o kino rozrywkowe, kino amerykańskie, zrobiłem osobny materiał, więc tam chętnych i zainteresowanych odsyłam, ale tutaj powiem to w takim szybkim, telegraficznym skrócie. Większa ilość produkcji oznacza, że zespoły od tworzenia VFX-ów są niewydolne. Dziś zaawansowane efekty komputerowe tworzy się nie tylko do kinowych filmów, jak było kiedyś, ale też do seriali, co oznacza, że możliwości zrobienia tego dobrze stają się mocno ograniczone. Inna sprawa, że sam Marvel nie pomaga, zgłaszając poprawki za 5/12, nie mając scenariuszy gotowych w momencie wejścia na plan i często crunchujący spece od efektów muszą wywalić do kosza całą scenę, bo nagle ktoś z Marvela wymyślił, że w tej scenie będzie inna scenografia lub nawet, że w danej walce udział wezmą zupełnie inni bohaterowie. Ta sytuacja sprawia, że nie jest zwyczajnie możliwe dopracowanie wszystkich efektów tak, jakby oczekiwali tego widzowie.
You know I'm the hottest, you ain't never got a heat.
Początkowo wydawało mi się, że brak produkcji o Avengers w tych pierwszych latach nowych faz to dobry pomysł, bo to miała być taka sytuacja, w której nasza cierpliwość zostanie trochę wystawiona na próbę, ale przy okazji zdążymy nabrać głodu, zdążymy zatęsknić, a kinowe uniwersum będzie miało szansę właśnie, żeby wprowadzić nowych bohaterów, zarysować nowe konflikty i tak dalej, i tak dalej. Dziś wiem, że to był błąd. Trochę tak, jakby Marvel nie zrozumiał swoich widzów, uznał z wielką pewnością siebie, że są niezniszczalni i to oni mogą rozdawać karty. Faktycznie jeszcze w 2019 roku mieli prawo tak myśleć, bo tak w istocie było. Nawet w pierwszej, drugiej i trzeciej fazie zdarzały się słabe filmy, ale byliśmy jako fani mocno wciągnięci w ten świat i dużo byliśmy w stanie wybaczyć lub zwyczajnie nie zauważaliśmy niedociągnięć. Po pandemii sytuacja się zmieniła, a Marvel przez kolejne lata ciągle był przekonany o swojej wielkości. I jeśli nawet wdrażał plany naprawcze, robił to zdecydowanie za wolno i często za późno. Zatem gdybyśmy mieli wcześniej, chociażby 3 lata temu albo 2 lata temu ten film o Avengers, to łatwiej byłoby już widzom złapać pewne kwestie, do których dąży teraz ta nowa saga. Byłoby też łatwiej zrozumieć i połapać się, jakie relacje są między postaciami. To wszystko wyglądałoby troszeczkę inaczej, gdyby ten film podsumowujący, który jest dodatkowo wielką, ciekawą rozrywką, pojawił się właśnie wcześniej. A tutaj mamy sytuację, że ten film no nie pojawił się do tej pory. Pojawi się w przyszłym roku, ale no widzicie, jak dużo czasu minęło od początku tej fazy czwartej. Poprzednio każda faza podsumowana była przez film o Avengers i dzięki temu potem mogliśmy mieć piękny wątek z najpierw pokłóconą ekipą i potem ich pogodzenie się w Endgame działało dzięki temu dużo, dużo lepiej. Na dziś trudno wytypować skład Avengers i trudno oczekiwać, że między postaciami są jakieś zażyłości, są jakieś relacje na poziomie tych, które były między Capem i Iron Manem, Bruce'em Bannerem i Nataszą, czy Thorem i całą resztą. No i nie zapominajmy, że filmy o Avengers napędzały całą tę koniunkturę. To nie tylko było podsumowanie, to nie tylko były kwestie dotyczące fabuły, ale też właśnie podtrzymywania hype'u. Dlatego dzisiaj wiemy i widzimy, że to był ogromny błąd, że taki film się nie pojawił. I na koniec segment, który zaproponowała osoba z Discorda. Zapraszam swoją drogą na Discord, na serwer Kinocentryka. Link znajduje się w opisie. Jest to moja widzka o pseudonimie G-Day, nie wiem, JD, o może <laughs> tak bardziej. Rzuciła taką rzecz, że Marvel Studios stało się ofiarą własnego sukcesu. I troszeczkę już na początku o tym mówiłem, ale pozwólcie, że jeszcze na koniec to rozwinę, a przy okazji będzie to dobra okazja, by cały ten materiał podsumować. Wysoko zawieszona poprzeczka niestety sprawia, że gdy pojawia się pierwszy kryzys w tak eksperymentalnym projekcie, jakim ciągle jest łączone kinowe uniwersum, trudno przeciwdziałać. Formuła Marvela od zawsze była mieczem obusiecznym. Z jednej strony niesamowita sprawa powiązanych ze sobą historii, z drugiej sporo ograniczeń, choćby jeśli chodzi o harmonogram. No bo jeśli przesuniemy dany film, to potem musimy też przesunąć wszystkie inne, jeśli całość ma mieć jakiś spójny charakter i rzeczy mają z siebie wynikać. Widzowie w kontekście MCU mają też określone oczekiwania, mają mindset przygotowany na oglądanie filmu MCU, więc pewne rzeczy w takim filmie powinny się znaleźć. Jest określone bingo rzeczy, których oczekuje widz. Sami pewnie macie pomysł, co mogłoby to być. Każdy z was na pewno ma jakiś pomysł, co oczekuje od filmu Marvela. I weźmy taki film jak Eternals, gdzie pojawiły się rzeczy próbujące iść w nieco innym kierunku niż zwykle co raczej wypadło średnio i też średnio przez fanów zostało przyjęte. Faza czwarta i piąta to kilka naprawdę udanych produkcji, jak Shang-Chi czy Trzeci Strażnicy Galaktyki, ale też niestety ogrom zmarnowanego potencjału i boli mnie, że historie takie jak ta w Moon Knight czy She-Hulk zostały zmarnowane, bo powstały w momencie kryzysu całego uniwersum, ale też szerzej filmowej branży w USA. MCU znalazło się w potrzasku i samo na siebie często ukręcało tego bata. Czy zatem uda się z tego jeszcze wyjść? Osobiście uważam, że tak, ale niezbędne będą te plany naprawcze i pewna konsekwencja w ich realizowaniu. No bo jeżeli mamy taką sytuację, w której Marvel już tak dosyć jawnie mówi o tym, że no pewnie zrozumieliśmy pewne błędy, chcemy wrócić na odpowiednie tory, a później słyszymy, czytamy te doniesienia, że na planie Avengers Doomsday kręcą, co prawda fajnie, bo ta premiera została przesunięta na grudzień, więc to jest dużo miesięcy, by dopracować ten film, ale też czytamy, że no nie mają zakończenia, że film powstaje, a scenariusz nie jest gotowy. No to jak to wygląda? Jak tutaj mamy ufać w to i wierzyć w to, że rzeczywiście te uniwersum jeszcze może czymś nas pozytywnym zaskoczyć? Wierzę, że jest to możliwe, to jest jak najbardziej wykonalne, ale wszystko zależy od nich. To jest taka sytuacja, w której piłeczka jest po stronie twórców, ale przede wszystkim po stronie producentów, którzy przez swoje wszystkie te złe decyzje doprowadzili do takiej sytuacji, a nie innej. Więc, jak już mówiłem, jest to możliwe, ale wszystko zależy od tego, jak oni konsekwentnie będą działać na korzyść tego świata, a nie na korzyść tylko i wyłącznie swoich portfeli. Już widzowie mają inne wymagania względem tego uniwersum i bardzo dobrze, bo tylko tak można zwiększać presję a propos oczekiwań i dowożenia jakości. Właśnie wystartowało DCU i James Gunn zrobił to w wielkim stylu. Więc mam nadzieję, że taka zdrowa konkurencja tylko pomoże w tym, żeby Marvel Studios zrozumiało swoją nową pozycję i miejsce w szeregu i zaczęło się sukcesywnie podnosić. Bo historii do opowiedzenia jest całe mnóstwo, bohaterów dziesiątki. O każdym można zrobić coś fajnego i formuła superbohaterska jeszcze się nie wyczerpała. Trzeba jednak tylko w sposób zdecydowany działać, a kolejne produkcje MCU dadzą nam odpowiedź, ile z tych błędów zrozumieli i jakie wnioski zostały wyciągnięte.
Moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Dajcie koniecznie znać, jak wy uważacie, jakie błędy Marvel Studios popełniło w tych fazach po Endgame, co się działo, że się zadziało, albo cytując klasyka, co się stało, że się zesrało. Pamiętajmy, że też mimo wszystko w tych obu fazach pojawiały się dobre rzeczy. To nie jest tak, że wszystko, co wyszło, było źle, złe, tragiczne i w ogóle do śmietnika, ale no faktycznie ta ilość złych czy po prostu średnich rzeczy na pewno wpłynęła na naszą percepcję, na to, jak postrzegamy całe to uniwersum. Więc dajcie koniecznie znać, jak wy się na to zapatrujecie, czy może w ogóle nie dostrzegacie tych kwestii, tych problemów, was to nie rusza i dalej te filmy sprawiają wam wielką radość. To też jest ciekawe, zazdroszczę i mam nadzieję, że takie osoby jak ja jeszcze tej radości w tym uniwersum zaznają. Jeżeli spodobał wam się ten materiał, koniecznie proszę, zostawcie jakiś ślad po sobie. Może to być komentarz, może być to jakaś łapa, czy tam w górę, czy w dół. Sami zdecydujecie. No i zachęcam do śledzenia Kinocentryka też w innych miejscach. Linki są w opisie. Także dzięki wam bardzo. To jest ostatni materiał przed Fantastyczną Czwórką, już niedługo na kanale recenzja tego filmu. No i mam nadzieję, że właśnie już w tej recenzji będzie tylko optymistycznie, że to będzie dobry film MCU. Tego sobie i wam życzę. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. No i hej!